Henri Michaux. Niejaki Piórko. Część 12. Gość honorowy Sraj Klubu. Gość honorowy jadł powoli, systematycznie, nie robiąc żadnych komentarzy. Indyk był faszerowany robakami, sałata polana smarem, kartofle dwukrotnie wyplute. Drzewo grejpfrutowe rosnąć musiało na wielkich złożach naftaliny, grzybki pachniały stalą, pasztet pocącymi się pachami. Wino było akurat tak samo winem jak nadmanganian potasu. Piórko, nie podnosząc głowy, jadł cierpliwie. Jakiś wąż spadł z wiszącej kiści bananów i podpełzł do niego. Piórko połknął go szybko z nabytej uprzejmości, a potem wrócił do swego talerza. Aby zwrócić na siebie jego uwagę, pani domu obnażyła jedną ze swych piersi, po czym, odwróciwszy oczy, zachichotała wstydliwie. Piórko ciągle jadł, nie podnosząc głowy z nad talerza. Czy wie pan, jak się karmi dzieci? Zapytała go nagle wzburzona i powąchała go. Uprzejmie i delikatnie też ją powąchał. Nieco później usłyszał łkanie. Okazało się, że to jego sąsiadka z prawej strony zadławiła się baranim językiem, który usiłowała połknąć. Otoczono ją czułą opieką. Ktoś, wołając o lekarza, zatykał jej nieznacznie nos. Ktoś inny, chcąc jej dopomóc, ściskał jej szyję. I nigdy już nie zwróciła baraniego języka, na który, notabene, przeszła jej dawno ochota. I tak życie, zawsze gotowe odfrunąć na najmniejsze skinienie, opuściło ją cichutko. Niech pan się tym nie przejmuje, powiedziała do piórki pani domu, której rozszerzone źrenice błyszczały teraz mocno. W połykaniu języków zawsze ktoś musi być przegrany. Tak samo dobrze mogło się to panu zdarzyć. Albo i mnie. Cieszmy się więc. Bawmy się. Tak bym chciała, żeby dzieci nas teraz mogły zobaczyć. One tak lubią widok szczęścia. I tłukła go pięściami wśród pocałunków. Koniec części 12. Ciąg dalszy nastąpi.